Poniedziałki są jednak ciężkie.
To u mnie był bardzo sympatyczny. Poszłam sobie pobiegać, potem zwiedzałam moje wsie okoliczne. Od rana w sumie i jest gitara. Dobra, zdążyłam.
Ło, ej, też masz już po polsku te nazwy?
No. O, faktycznie. Wreszcie.
No.
Nawet nie zauważyłam w sumie.
To tak jak my wczoraj twojej śmierci.
Dokładnie, tak, tak. Tak było.
<laughs> O nie! To było złe. Wybacz.
<laughs> Ale moja śmierć nie poszła na marne, bawiłam się przednio, jak patrzyłam, jak cię samochody atakowały.
<laughs> No, nie! To było jeszcze gorsze.
<laughs> A mi się podobało.
O nie! A mnie nie. To było złe.
<laughs> Tak.
Mnie się podobało, jak teraz przed chwilą przejechałem gościa. To było śmieszne.
O, no tak, to było świetne.
<laughs> To nie wiesz, jaka jest zasada. Jak Kali ukraść krowę, to dobrze. Jak Kalemu ukraść krowę, to źle.
Tak, dokładnie.
Tak to działa, no.
Tak to właśnie jest. Gdzie ja wpadłam? Co to za ludzie?
O, dzięki, gościu.
Co tam za uprzejmości takie zmienione?
Bo go zabiłem, a on mi dał apteczkę.
O, ładnie, żeby ktoś walił flarą.
Tak, poczułem.
Najlepszy zresztą.
Aż. O, a ten przyszedł, obił mnie i przyniósł mi pizzę.
O.
Nie no, wspaniali są ci ludzie.
Nie widziałam właśnie, że tam idzie do ciebie.
Aż przyjemnie grać.
<laughs> Jakie to kochane.
Co nie? Kochani są.
No, coraz bardziej kochani.
No ten zdobyła się tu. Proszę nie strzelać, bo mi się nie strzela. Dum.
<laughs> Ej, nie!
Ej, ej, ej!
Popsuła się! Co jest? No.
No, działaj. No. Dlaczego? No jeszcze znikła, no. Nie, no tak się nie robi.
Właśnie zaczynam się zastanawiać, czy naszym problemem zazwyczaj na pewno jest Natalia.
A co by innego mogło być problemem?
<laughs> Może ktoś, komu znikają beczki? Nie.
Moja wina, że postanowiła zniknąć. Po prostu tutaj coś jest ewidentnie dzisiaj nie tak. Gra mi robi pod górkę.
Dobra, kończcie tą grę, jakieś głupoty gadacie.
Ale my mamy tutaj cele, za których spełnianie Natalia stawia nam szampany.
Ruskie.
Ej, to napiszę na że ja z wami gram.
<laughs> Ile my tych szampanów już mamy?
No jakoś 4, bo raz wypełniliśmy podwójnie jakby.
No jak? Przecież ty napisałeś APP na zdrowie, a później gra ktoś 2-1, chce ktoś szampana. Dominika, nie Natalka.
Ale...
No tak, ale na privie się dogadaliśmy z Natalką.
Tak, że ona stawia.
No to ja stawię ci szampana.
No szampana
<laughs>
On stawia nam.
tak.
Dobra.
Tam gdzieś jest gość. Tu mamy Klombo.
A to jak wygramy, to dostajemy szampana?
O, jest! Na pleckę.
Co?
Na plecce jest tutaj. Za nami.
Leży. Ej, typku. O, miał pompę.
Ląduj się.
Kurde, za chwilę kolejny cel. O, wykonaliśmy cel.
No. No i gitara.
O, i Natalka. Dzięki Natalce wykonaliśmy cel. Zobacz na killfeeda.
Ale teraz... O, biją się.
Tu gdzieś się biją. Można im pomóc.
Została to druga jakaś, która mi strzelała. Oj, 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 jeszcze taka
Oj Jezu. Chłop, co ma na aimie.
A wygraliście coś?
Tak, 100 000.
Ale nie, dzisiaj czy coś wygraliście.
Nie.
Nie, dzisiaj wykonujemy tylko cele licencki, piętnastki.
O, no tak.
Za to są szampany.
Tak. Bo mieliśmy spadek formy, odkąd Natalia nas opuściła.
Dokładnie, bo to nikt nie robił za tą przynętę.
Tak. Więc sami sobie ustaliliśmy wyższe cele.
I zaczęło działać. A jak jeszcze okazało się, że szampany wchodzą w grę, to już w ogóle.
Tak.
Pięknie.
To już idzie jak złoto.
Dokładnie.
A oj, plecy! Tyle to nie.
Panie! Pan tak nie strzelał.
No kurna, zaświeciłem na ten wieczór. A nie, jest liczba 18:55, a to mam tylko. Wystarczy jedno zwycięstwo, normalnie smacznej kropki.
Leży. Ten cwaniaczek.
Mhm.
O, korona! Proszę, proszę.
Tamten ma troszeczkę po kewiku.
Oj. Wziąłem sobie jego kewa. A. Spróbujemy coś szalonego. Jest więcej osób.
Dostał troszkę. Widzę właśnie.
Miał być jeden gość, dlatego tylko tu przyszedłem.
Dobra, leżę, bo jeden zabił drugiego, a ja jeszcze jednego.
Dobra. Lecimy do strefy.
Wezmę apteczki.
A ja ci dam potki. Może przejść.
Uuu, jakie tam są środki.
No, ja wam daję szczęście, bo wygracie teraz. A ile macie ten fragów?
5.
No kurwa, dwa.
Spoko.
Tu dostał. Za 6 dych.
No co te biegi zbyt biegiem, też została ziemia.
Tylko musimy w tych, co są we dwóch.
No, właśnie tak blisko.
O, ten na dole.
To jest pytanie.
On jest we dwóch.
Przepraszam.
Bo z jednym będzie łatwiej walczyć.
Bo właśnie ta jedna to już ma tak, przynajmniej była na strzała praktycznie.
Dobrze, Klombo! Pomóż nam!
Weź im tam.
Klombo!
Dawaj, dawaj, dawaj. On jest po naszej stronie. O,
Dobrze, ten jeden dostał po kewie ma. Dobra, przejdźmy trochę do strefy.
o. Patrzcie. Leci.
Jest za nami. Biało ma.
Się
Uważaj.
Lepiej wybuchłem. Zaraz jest tam. Bo przełaziła tam.
Ten jeden ma biało.
Bo ta jedna leży i ona do niej przyjechała.
Leży, ostatni.
To teraz, żebym ja dostał szampana, to musimy jeszcze raz wygrać, bo wy już szampany macie. W sensie zaraz będziecie pewnie mieli, wygracie.
Jest ta potem.
Ja muszę z wami wygrać. Czekajcie Natalka na to, że musimy kupić szampana. Jeszcze nie wiem.
Będzie zawsze
Cieszę się. No, nawet jak się uda dzisiaj, to możemy za chwilę w sumie pójść i się z nią zgadać.
O.
Mamy to!
Dobrze, dobrze.
Jest! Teraz to jest za tego drogiego szampana, za 10 zł, nie za 5.
Idziemy. O kurwa, no to się kobieta nie wypłaci.
Wygraliście.
Jak to dobrze, dobrze.
To jest to!
Dobrze, dobrze. Dobrze.
Focus on yourself first.